Bardzo mi się to nie podoba, nie? Powinno się szanować zwierzęta, to jest moje zdanie. Jo. Kiedyś miałem taką akcję, nie? Kumpla, ojciec poprosił mnie. Mówi, chodź góra, mówi, chodź, nie? Zaraz coś ci pokażę, nie? I pokazał mi taki worek, nie? Otwieram ten worek, patrzę, kaczka, nie? W środku była. Mówi, weź mi pomóż, bo mówi, ja nie mogę sam tego zrobić, nie? Ja mówię, a co ja mam zrobić, nie? On mówi, pozbawić ją życia, nie? I przypomniało mi się, jak ktoś kiedyś opowiadał, że jak kota chce się zabić, to się łapie go za łeb i za ogon, nie? I złapałem tą kaczkę, nie? Pociągnąłem, ona tak o, kwa, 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 kwa. Wszystko na wierzchu, nie? To mi się nie podoba. W ogóle zabijanie jest do niczego.
Chciał wymusić rzut wolny, tak stracił równowagę Jakub Kosecki. Znakomicie gra
Yeah. Football. Aha. Yeah. Football. Aha.
Znaleźliśmy jakiegoś denata po drodze, ale żeby nie było, trzeba przystanąć jak porządny obywatel. No, widzę, że ziomuś śpi, to go zostawimy. Śpisz? Żyjesz. Chuck Norris, kurwa.
Ła, kurwa, Chuck Norris! Ja pierdolę!
Siema, Chuck! Dobra, zostaw go, niech śpi.
Z banku cię wyjebali?
Tak, no, banku.
A te komentarze, co piszecie, sami siebie się ośmieszacie, nie mnie. Bo mnie to jakoś nie rusza.
Twoje recenzje o Need for Speedzie są na poziomie ochapu. Ty mi mówisz, że ulice są podobne <laughs> jak wszędzie? Co ty w ogóle pierdolisz, chłopaku? Co ty jarasz, ty? Daj tego staffu trochę. Ty jesteś gwiazdą internetu, ty jesteś pedałem internetu, kurwa man. Chłopie, zobacz, co ja z siebie robię, żeby ci pokazać, jaki ty jesteś, kurwa, płytki, kurwa. Gamoniu zajebany, kurwa. Skąd ty jesteś? Z jakiej ty jesteś siury, kurwa? <laughs>
Zastanówcie się, ludzie. Gdzie jest kurwa głowa, a gdzie jest dupa?
Nie musisz, więc nie idź do tej beznadziejnej szkoły. Nie musisz, więc nie idź do tej beznadziejnej szkoły. Nie musisz, więc nie idź do tej beznadziejnej pracy. Nie musisz, więc nie idź do tej beznadziejnej pracy. Kiedyś myślałem, że musiałem chodzić do beznadziejnej szkoły. Teraz za późno mówić o tym, co było kiedyś. Teraz trzeba mówić, co jest teraz i co będzie później. Czyli o mojej żonie, o moich dzieciach, o mojej przyszłości, jednym słowem.
Sorry, mamy taki klimat.
Stop, przez szczyt!
100, 5 lewy. 100, 4 prawy do lewy na dół.
To nasza drużyna, to ja, kula daje kula, a wiecie kim ja jestem? Proste słowa, kula, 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 daje kula.
Kurwa, co jest? Dobra, 200.
No kurwa maskę otworzy. No nie działa, kurwa, no nie działa. Zablokowała się kurwa kierownica i chuj się bombki. Kurwa jebana. Dawaj do przodu, kurwa, może ta? To kurwa nie działa, za chuja.
A co ty chcesz zrobić?
No maskę otworzyć, kurwa, no. I ta Francja się nie otwiera, chuj mi, którym guzikiem, kurwa.
Jak jest tym guzikiem? Dźwignią guzikiem, dźwignią
No jak? No to a skąd będzie dźwig, kurwa?
Dźwignia, takie pociągnięcie trzeba, wajtę.
Tak?
Tato może coś wyłapać do tego.
Kurwa. No to kurwa są biegi, a nie kurwa dźwignia.
No to są biegi, no. Tyle się maskę otwierał, zapyski i maskę do góry.
No.
Tam narysowane jest.
No to Co masz kurwa narysowane?
Narysowane jest maska. Józef.
To jest muchawe są kurwa, nie widzisz?
Na dole, koło nogów masz, tam. Nie.
To są kurwa.
Weź śrubokręta i podważ z przodu.
Tak, z pizdy ci wezmę śrubokręta.
No. To otwórz, no pociągnij tylko na ten.
Kurwa. Kurwa, czekaj no.
Powłączasz wszystko, a później to będzie wyłączył, to?
No to kurwa, no powłączałem wszystko i chuj się bombki, kurwa, maska się nie otwiera.
Może bo przykręcę jeszcze.
A, bo kluczyki kurwa zabraliście. Chyba.
Jak? No.
No jak, bo nie ma kluczyku.
To palcem spróbuj wykręcić to.
No. To w pizdę odkręcę, kurwa, tam. Ani w 5, ani w 9, kurwa.
No pochyl się tam ci mówię, no.
Pani, jo tako staro jeszcze muszę łopatować. Płakać mi się chce. Całe lato drabloj, a całą zimę łopatę w gości trzymuj. Trzeba ino łopatować. Jeszcze nam kazują chłodniki łatki dawać, się wykształciły za nasze pieniądze, a teraz jeszcze nam starym dziadom kazują chłodniki łatki dawać, zamiast oni mają tu robić. Idzie straż miejska. Mandat! Mandat!
No to proszę pani. A to pani w Jehowców się bawi?
Nie.
Nie? A co, żydostwo cholerne? Skurwysyny Żydzi, cholera, Hitler i to mało.
Co pana na co dzień najbardziej denerwuje?
Czemu?
No tak ogólnie.
No co no, woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Dobrze, dobrze.
Chema, najczęściej to chema mnie interesuje. Nie podoba mi się.
A ja się pytam, co pana najbardziej denerwuje, nie interesuje?
Mnie mistyfikacja interesuje, chemia, coś takiego, proszki, kurde, nie?
Kurwa moje pole. Co ze mnie zrobił, skurwysyn?
Znam żonkę.
Zobacz, co ze mną zrobił!
Słuchaj.
Zobacz!
Ja ci daję 2 dni.
No co 2 dni?
Ty kurwo i ciebie uduszę zaraz.
Nie, mów w końcu!
Chcesz? Chcę. Chcesz?
Mogę za Tak.
Słowo? Niczego się kurwa trzęsie, że galereta.
Kurwo ty.
Tak?
Ma to.
W Suwałkach ty byłeś. Ma to. Ty byłeś w Suwałkach.
Kurwa nie!
Nie leż, nie.
Główki wezmę, kurwa!
Nie leż. Leżącego nie bije. Wstawaj. Ty byłeś w Suwałkach.
O proszę.
Ja, tak? Ci wyjebać? Wyjebać?
O proszę.
Kurwa, Stefan. Stefan, ja z tobą po trzeźwemu porozmawiam.
Kurwa, ty nie masz!
Nie, nie.
Nie! Nie! Zobacz, nie!
Nigdy nie rzucaj do
Nie, będzie policja!